Hejka! Witam Was dzisiaj w 16 vlogmasie. Nie wiem dlaczego, ale coś mnie dzisiaj katarek złapał i chyba pojem witaminę C, żeby nie być chorą na święta, bo to byłoby nie za fajne. <laughs> Jak Wam już wczoraj mówiłam we vlogmasie, dzisiaj do szkoły nie poszłam, bo mam jeden dzień ITU, indywidualny tok uczenia się, sorry, ITUS w tym roku, od tego roku, więc siedzę i powinnam się uczyć, ale póki co zmontowałam vlogmasa na dzisiaj i no potem się coś pouczę. No bo wiecie, skoro już wzięłam to wolne do olimpiadki, do uczenia się, no to trzeba jakoś ten czas efektywnie wykorzystać. W ogóle jestem przerażona, bo już niedługo olimpiada 8 czy 9 stycznia, chyba 9. I no muszę zacząć się tak porządnie do niej uczyć, żeby przejść do finału w tym roku i żeby nie było lipy. W ogóle chciałam dzisiaj wstać jakoś o 9, żeby nie marnować czasu, a wstałam koniec końców o 11:30, czyli jak za każdym razem, kiedy mam ITU. Ten tydzień zapowiada się dość łatwo, został już tylko jeden, jedyny tydzień w szkole, w sumie to mniej, 4 dni, a właściwie to 3, bo w piątek mam próbę do koncertu. Dzisiaj też wieczorem, jak będę już w internacie, przysiądę do tych kolęd, bo muszę to tak na tip-top wyćwiczyć do jutra wieczora, do środy wieczora, bo w czwartek już mam taką próbę bardziej oficjalną, a w piątek to już w ogóle będziemy siedzieli tylko w auli cały dzień i ćwiczyli do koncertu, który będzie o godzinie pewnie jakieś 11, 12, może 13, nawet nie pamiętam, jak w zeszłym roku było. Wiem jedynie, że u nas w szkole w piątek będą normalne lekcje dla tych, którzy nie występują. Nie wiem, jak jest w sumie w innych szkołach. Weźcie, napiszcie mi, jak jest u Was. Czy właśnie jak są wigilie klasowe, czy macie tego dnia jeszcze normalne lekcje. Coś nam ostatnio bardzo pasuje jedzenie z Chińczyka, dlatego drugi raz w ciągu tego tygodnia jemy kurczaczka. Tylko tym razem jest to kurczak w cieście kokosowym, a nie normalnym, tak jak zawsze brałam. Słuchajcie, słuchajcie, co ja wymyśliłam. Idę dzisiaj po raz pierwszy na siłownię. Taką normalną, a nie w szkole. No bo byłam już na siłowni w szkole kilkadziesiąt razy. Ja mam co tydzień w poniedziałki sekcję na siłowni. W sensie tam jest i sala lustrzana, i normalnie sprzęt w drugiej części. Ale na takiej profesjonalnej to nie byłam ani razu.
Chociaż ta szkolna nie jest wcale najgorsza, w tym roku są nowe sprzęty. Obczaiłam sobie jakieś tam zajęcia. Jest albo body workout o godzinie 16, albo pilates. Ale uznałam, że nie, nie, nie. Body workout to jeszcze nie mój poziom i ja się na to nie nadaję i pewnie tam nie dam rady, albo wyjdę cała mokra. Dlatego uznałam, że idę chyba na pilates. I sobie jeszcze trochę na bieżni pobiegam, bo słuchajcie, biegałam na takiej normalnej bieżni z raz w życiu, albo dwa. I zawsze sobie myślałam, że ale to się fajnie tak biega, albo czasami też czasami w siłowniach są takie jakby wielkie lustra, sorry, szyby i widać, że właśnie ludzie biegają na tych bieżniach i są tacy fajni. I ja uznałam, że ja też bym tak chciała. No i dzisiaj się przełamałam i chcę iść na siłownię. Kiedyś jak byłam w gimnazjum, jeszcze nie miałam osiemnastki, nawet szesnastki, to przez chwilę myślałam, żeby sobie kupić karnet na siłownię i zacząć chodzić regularnie, ale siłownie były od 16 lat. Potem jak miałam tą szesnastkę, to już więcej o siłowni nie myślałam. A teraz mam osiemnastkę i jakby w ogóle się nie muszę przejmować jakimkolwiek ograniczeniem wiekowym. W sumie nie wiem, co wziąć ze sobą, ale chyba wodę i nie wiem, pójdę chyba przebrana, bo mam blisko do siłowni. Ja już po siłowni byłam na zajęciach pilates. Podobało mi się, zmęczyłam się trochę i nie wiedziałam, że mam słabe dość mięśnie nóg. Chociaż ostatnio je wzmacniam, więc będzie już niedługo lepiej. Jeszcze potem byłam na bieżni. W sumie na początku byłam na bieżni z 3 minuty, potem tak z 13 i uznałam, że wychodzę, bo te zorganizowane zajęcia trwały 50 minut, a godzina na siłowni to już jest w sumie dużo. Ale super było, polecam. Chciałam wam w sumie tam coś nagrać, ale uznałam, że głupio mi nagrywać innych ludzi, tak na siłowni i może innym razem się odważę. Więc dzisiaj przepraszam. I też zdziwiła mnie jedna opcja bieżni, że można jakby regulować wznios. I ja tak na początku patrzyłam, że jedna bieżnia, na której inny tam pan biegał, jest jakaś dziwna, jest jakaś jakby po ukosie. A potem biegam, biegam sama i patrzę, jeju, ja to mogę regulować, wow! Byłyśmy teraz spotkać się z koleżanką z projektu, żeby odebrać plakaty i materiały do szkół. Jeżeli nie wiecie, o który projekt mi chodzi, to tłumaczyłam to we vlogmasie numer, to wam napiszę, bo teraz nie pamiętam. I w opisie macie dodatkowo linka do fanpage'u naszego projektu i będę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna, jak go będziecie śledzić i polajkujecie go. A teraz robimy kolację. Już mi się fajczą tosty, <laughs> więc może je wyciągnę. Pyszniutki tost z serem, szynką, z pieczarkami i z sosem barbecue.
Jeszcze dodatkowo w środku jest pieprz, chili i papryka słodka. Doprawione tosty smakują o wiele, o wiele lepiej. Pora odpakować prezenty z kalendarza adwentowego. W ogóle patrzcie, co mi się tutaj zrobiło. Te wysypki, które wyskoczyły mi z 2 czy już nawet 3 tygodnie temu. A nie, bo to były jeszcze vlogmasy. To z 2 tygodnie temu. To teraz je mam. I nie mogę nic z tym zrobić. Nic nie działa. Zazwyczaj jest gorzej rano i jeszcze gorzej wieczorem. Ale dobra, trzeba odpakować 16. Znowu pomysły były różne. Na przykład maseczka do spania, gumki do włosów, ogrzewacz do rąk, rękawiczki do telefonu, bałwanek do ogrzewania nóg, a nie, sorry, rąk, okulary do pływania, foremki do pierniczków, szczotka, case na telefon, ozdoby świąteczne, coś do pielęgnacji, jakiś kosmetyk albo coś do malowania. W sumie reszta się powtarza. Są jakieś tam pojedyncze dodatkowe, na przykład mydło, ale no, zobaczymy, co tutaj jest. No i co my tutaj mamy? Jest to oczyszczająca gąbka do ciała z węglem drzewnym z bambusa. Ulala, wygląda fajnie. Posiada właściwości oczyszczające i detoksykujące. I to jest chyba do kąpieli. Tak, do mycia. Super. To już mam drugi taki... Dobra, to nie jest masażer. Bo ostatnio był masażer i jest on o tam. A dzisiaj mamy coś innego. Zaraz sobie przetestuję, bo będę się jeszcze dopiero szła kąpać. Ale najpierw zagadka, kolejna, 17. Jest to takie pudełko. No, wielkości mniej więcej mojej dłoni. Co tam w środku jest, to ja serio nie mam pojęcia. Takie wielkie, No nie wiem, to jakiś krem może będzie, albo nie, chyba za duże. Takich wielkich kremów. Znaczy są, ale nie sądzę, żeby tutaj był akurat krem. Chociaż... Dobra, zgadujcie w komentarzach, co waszym zdaniem tutaj może się znajdować. A ja idę po kolejny kalendarz. A tym kalendarzem jest kalendarz z Kindera. I dzisiaj jest 16, tak. Kinder Mini. No i dzisiaj znowu się nie udało nikomu zgadnąć, jaki to jest prezent. No ale macie kolejną szansę, zgadujcie 17 w komentarzach. A ja jutro już normalnie wracam do szkoły. Dzisiaj w sumie nic takiego nie było. W sensie nie muszę na jutro nic robić. Jakaś tam ma być fizyka, kartkówka, coś tam, coś tam. Ale ja nie piszę matury, więc może się uda Że na przykład będzie przepisana ocena z półrocza na koniec, albo coś takiego. Nie narzekałabym. W ogóle wtorki zawsze były luźne przez cały semestr. No, jak się ma tylko 5 lekcji, to się nawet nie da zmęczyć. Szczególnie, że mając lekcję na 7:25, wtedy się nie kontaktuję. W ogóle, no, jakby do mnie nic nie dociera i jakby te dwie pierwsze lekcje przesypiam umysłowo. Nie jest to zbyt dobre, bo jakby nie dociera do mnie to, co się dzieje. Jedynie jakby zapisuję to, co mam umieć w zeszycie. Wolałabym to po prostu wynieść z lekcji, ale dobra, lepsze to i tak niż nic, niż jakby bym wychodziła z zupełnie niczym. Wtedy jest to marnowanie czasu na lekcji. Chociaż muszę przyznać, że niektóre lekcje w liceum to jest całkowite marnowanie czasu, ale tak zawsze było w szkole i tak chyba zawsze będzie. I widzę, że dzisiaj chyba wiercili, albo w piątek może, a nie wiem, wiercili te dziury, które będą na takie głośniki do systemu przeciwpożarowego. I ta dziura jest wywiercona paskudnie. Widzicie, jak dużo jest tynku obok wydrapanego. Jest masakra. Nawet gdybym chciała na jutro robić dużo do szkoły, to nie ma takiej potrzeby chyba. <laughs> Muszę na piątek poprawić zadania, które zrobiłam źle z próbnej matury rozszerzonej z matematyki. Ale jeszcze nawet jej nie widziałam. Jutro pójdę ją zobaczyć. I w sumie serio na jutro nie mam nic do roboty. Jakby nie jest mi przykro z tego powodu, żeby nie było. Dlatego teraz mogę sobie spokojnie pograć na pianinie, bo w piątek koncert, ja zbyt dużo nie ćwiczyłam. A wiem, że powinnam. I teraz muszę to nadrobić. Chociaż w zeszłym roku tak na porządniej grałam, też jakoś tak na tydzień przed koncertem i wyszło na koncercie chyba fajnie. Tak mi się wydaje. I też w tym roku myślę, że znowu nagram Wam ten koncert i Wam tutaj urywki powstawiam. Padło dzisiaj jedno pytanko do Q&A. Jakie były moje ulubione bajki w dzieciństwie? Co ja tam oglądałam? Wiecie co? Nie pamiętam. Jakby ja telewizji nigdy, nigdy nie oglądałam, bo Nickelodeona nie miałam w sumie. Miałam też bardzo dużo zajęć pozalekcyjnych. Tutaj szkoła muzyczna, tu tańce, tu plastyka jeszcze tam wieki, wieki temu, że ja jakby nie spędzałam czasu na oglądaniu telewizji. Ewentualnie jakieś filmy, to sobie oglądałyśmy tam z mamą, czy tam z siostrą, ale to na internecie. Jakby nie miałam czegoś takiego, że oglądałam SpongeBoba, chociaż w sensie, że regularnie, bo SpongeBoba oglądałam. Durne to jak nie wiem co, ale fajne. Potem nie wiem, co jeszcze takiego lubiłam. Fineasza i Ferba oglądałam, ale to jest, wiecie, gdzie to było raz na tydzień, raz na 2 tygodnie. A z takich bajek, które bym oglądała regularnie, nie przypominam sobie. Szczerze Wam powiem, że nawet teraz nie mam telewizji w domu. W ogóle nie mamy telewizji w domu od lat.
8. Nie wykupujemy w ogóle telewizji, bo nie potrzebujemy. Jak coś oglądamy, to telewizor jest takim dużym monitorem i niczego nam więcej do szczęścia nie trzeba. A teraz w ogóle jak jest Netflix, no to w ogóle po co komu telewizja? Wszystko jest w internecie. No i tak Wam się mogę już pochwalić, że były wstępne wyniki, wstępne progi, żeby się dostać do kolejnego etapu z Olimpiady Przedsiębiorczości. Jestem chyba 13 punktów nad progiem, czy 14, więc przejdę na spokojnie, więc już mam dwa drugie etapy Olimpiad Przedsiębiorczości i Olimpiady Wiedzy Ekonomicznej. Trzeba się uczyć, serio. Olimpiadki już niedługo. Chociaż Olimpiada Przedsiębiorczości jest dopiero w marcu, drugi etap, to jednak ekonomiczne jest tak bardzo szybko. Mi to tak przeszkadza. Jeszcze to jest od razu po wolnym, po świętach, co ja wtedy powinnam się, nie wiem, chillować, nic nie robić, nie uczyć, a tu będę chyba się uczyła. Bo jednak trochę mi zależy. No bardzo mi zależy. Strasznie teraz się świecę, bo posmarowałam sobie twarz tą maścią witaminową od mamy. Licząc na to, że mi szybko przejdą te wysypki, żebym je na święta nie miała. A teraz dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i do zobaczonka jutro o 17:00. Pa, pa!